Panie premierze, z uwagą wysłuchałem tego krzykliwego, propagandowego wystąpienia. Ciężko się odnieść do tej całej serenady manipulacji, kłamstw, pustosłowia, ale w dużej mierze skupił pan się na krytyce Platformy Obywatelskiej, to z lat dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dziesiątego. Rozumiem, że zarzutem jest to, że Platforma wzorem innych krajów nie zmarnowała milionów złotych na szczepionkę, która była niepotrzebna. Państwo by zmarnowali, tak jak zmarnowali państwo sześćdziesiąt osiem milionów złotych na druk kart wyborczych. Ale najśmieszniejsze było w tym, to w tym, że pan premier w tym czasie, właśnie w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego był doradcą Donalda Tuska. A jeszcze śmieszniejsze było to, że najmocniej panu brawo biła pani poseł Kopcińska, która w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego była radną Platformy Obywatelskiej. Państwo się boją tego, że obywatele zauważą, że niczym się państwo od Platformy nie różnią. trzydzieści cztery nowe podatki lub podniesione podatki. To jest właśnie clue państwa rządów. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Krzysztof Tchórzewski, klub Prawo i Sprawiedliwość.